Nie da się ukryć, że uwielbiam, jak pada deszcz. Akurat jestem w domu, więc obserwuję sobie to w suchości i w komforcie. Spójrzcie tylko, po dwóch, trzech minutach opadu intensywnego, ale jak na razie krótkiego, już widzimy tam, że mamy do czynienia ze spływem powierzchniowym. Wystarczył niewielki opad efektywny, żeby ten spływ się na asfalcie uformował. Na chodniku na kostce potrzeba troszkę więcej czasu, a dużo więcej czasu potrzeba na trawniku. Tam, gdzie jest udeptana ziemia, trochę już wody stoi, no ale ona stoi, a nie spływa. A tam, gdzie mamy trawę, zwłaszcza jeśli byłaby nieskoszona, tu akurat jest skoszona, to w takiej nieskoszonej trawie ta woda pięknie się zretencjonuje i opady muszą być dużo, dużo, dużo wyższe, żeby zaczęło cokolwiek płynąć. I to jest podstawa w myśleniu o zarządzaniu zagrożeniem powodziami błyskawicznymi w miastach. Nie ma bardziej efektywnego sposobu niż rozszczelnianie powierzchni. Ta woda, która płynie tutaj asfaltem, mogłaby spokojnie spływać do zagłębienia terenu specjalnie stworzonego, trawnika po prostu, dołka wykopanego, zamiast do studzienki i prosto do rzeki kanalizacją. Niestety tak się nie dzieje. No ale może w przyszłości się to będzie zmieniać przy projektowaniu nowych budynków, dróg, żeby najpierw, na ile to możliwe, wypełniały się zagłębienia w terenie, które spokojnie na takich terenach, jak tam widzicie, e, zielonych trawniczkach mogłyby sobie funkcjonować, a dopiero po ich przelaniu, żeby nadmiar wody był odprowadzany kanalizacją burzową do rzek. Każdy taki deszczyk bardzo cieszy, bo już w niektórych rzekach naprawdę ledwo co płynie, a mamy dopiero początek czerwca. Już miesiąc temu mieliśmy suszę hydrologiczną w wielu rzekach. Rowy są suche już od jakiegoś czasu, także no fajnie, że pada, ale po paru minutach już przestaje, więc to jest za mało, żeby uzupełnić zasoby wodne. W lasach może coś tam przez liście, przez korony drzew dotarło do ziemi, ale nie sądzę, żeby wiele. Tymczasem w lesie, tak jak mówiłem, transformacja opadu w odpływ następuje dużo wolniej, ponieważ gęsty okap drzew zatrzymuje dużą część wody z takiego krótkiego opadu. Po prostu drzewa przejmują to, to się nazywa intercepcja, a to, co dociera do gleby, czyli jakaś część z takiego opadu, to oczywiście wsiąka w nią, a nie spływa tak jak po betonie.
No więc w lesie w ogóle nie widać, żeby popadało, a co chwilę przechodzą takie mniejsze, większe burze. Zresztą nie pierwszy dzień. Przyszedłem sobie nad rzekę Łukawicę i muszę przyznać, że poraża mnie ten widok. Jest drugiego czerwca, a w Łukawicy praktycznie nie ma przepływu. A to nie jest rzeczka, która ma trzy kilometry czy pięć w tym miejscu, tylko kilkanaście. Masakrycznie mało wody. Tutaj jest wcięta po dawnej regulacji trochę, żeby płynąć pod mostkiem, ale generalnie to mała, nieuregulowana rzeka. Oczywiście zapewne ma w swojej zlewni ładne kilkaset kilometrów rowów melioracyjnych, które odprowadziły większość wody wtedy, kiedy było jej dużo, czyli zimą i wczesną wiosną. No a teraz w tej warstwie gleby, którą tu widzicie, w zasadzie wody już nie ma. To jest ta utracona retencja. W normalnych warunkach bez rowów i bez regulacji, to w tej glebie, w tych piachach w zasadzie tutaj często, poziom wody byłby trochę wyższy i wody wierzchówkowe zasilałyby Łukawicę tak, żeby płynęła. Co tutaj będzie w lipcu, sierpniu, wrześniu? No, nie jestem prorokiem. Może będziemy mieli mokre lato i chłodne, ale nie wygląda to dobrze i optymistycznie. I między innymi to dlatego tak dużo mówię o potrzebie budowy zastawek na sieci rowów melioracyjnych lub potrzebie zasypania fragmentów tych rowów, tak żeby nie odprowadzały wody, żeby woda odzyskała, żeby gleba odzyskała wodę, żeby istniał ten odpływ wód podziemnych, a nie powierzchniowych i to skoncentrowany wszędzie. Swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale jagody są już od dłuższego czasu w lesie. Na pewno od ponad tygodnia, jeśli nie dwóch. Poziomki też przed chwilą jadłem. A tutaj dochodzę do takiego specyficznego miejsca w korycie Łukawicy, w biegu Łukawicy. Zaraz wam o nim opowiem. To specyficzne miejsce to dawne ujście Dębowca do Łukawicy. I mówię dawne, choć jak widzicie, jakaś woda tutaj płynie. No i mamy Dobrze widoczne koryto, w którym jakaś bardzo niewielka ilość wody jest. Takimi ładnymi meandrami sobie dawniej Dębowiec do Łukawicy płynął. Dawniej, czyli przed regulacją, która polegała na przekopaniu całkowicie nowego, prostego koryta Dębowca. Dębowiec wpada aktualnie tym prostym korytem, które wcięło się miejscami o dwa, jak nie trzy metry, osuszając tym samym całą swoją dolinę, parę kilometrów niżej niż to dawne, oryginalne ujście. Więc Łukawica straciła bardzo dużą część zasilania. Dębowiec sam z siebie też stał się dużo silniej drenującą rzeką. To, że tutaj jest w ogóle jakaś woda, to jest kwestia, no nie wiem, dwóch czy trzech kilometrów tego krętego biegu, a może nawet mniej, ale pewnie jak pójdę kawałek w górę, to tej wody stojącej nawet w tym korycie już nie będzie. Kawałek wyżej idę sobie i woda dalej jest w tym dawnym korycie. Czuć siarkowodór jak się wejdzie, więc ta woda tu stoi, zachodzi proces pewnie nawet torfotwórczy, w każdym razie beztlenowy rozkład. Niewątpliwie. Ale to, że ta woda tu jest, oznacza, że jakby chcieć wpuścić Dębowiec do swojego dawnego, oryginalnego koryta, to jest spora szansa, że on by płynął i nie byłoby tak, że woda wpuszczona na wyższy poziom całkowicie wsiąka, infiltruje w piasek i znika, tylko w łatwy sposób można by tutaj przywrócić naturalnie płynącą, meandrującą rzekę, zasilającą Łukawicę wtedy w większym stopniu. No, w ogóle skutkowałoby to podniesieniem poziomu wód gruntowych w okolicy, no i odzyskaniem paru kilometrów pięknego siedliska, zahamowaniem erozji wgłębnej i tak dalej. Jest to projekt, który parę lat temu już mnie zaciekawił, jak spojrzałem na mapę, że można by takie coś zrobić, no ale oczywiście wymagałoby to współpracy między paroma instytucjami, która nie jest zapewne wykluczona w przyszłości. Jak widać, bobry nie próżnują tutaj i nawet na tym dawnym korycie, którym no naprawdę płynie tyle co nic, zbudowały tamę i coś nią łapały wtedy, kiedy jeszcze woda płynęła, i dalej widać, że tutaj poziom wody powyżej tamy jest nieco wyższy niż poniżej, więc w glebie została zmagazynowana woda na później. Dlatego jeszcze pewnie tutaj w ogóle woda jest. Kawałek wyżej w tym dawnym korycie, jak widzicie, piękny meander i jest moment, w którym woda się kończy.
No może jeszcze nie całkowicie, ale jest jej już bardzo mało, więc bobry naprawdę wykorzystały jakiś moment na wiosnę, zmagazynowały tyle, ile mogły wody. Tyle, co tutaj napłynęło z takiej miniaturowej zlewni przez to koryto. Wyobraźcie sobie, jak pięknie by było, jakby to takim korytem płynął tutaj Dębowiec dolny, a nie takim wyprostowanym, którego chyba nigdy wam nie pokazywałem na filmach. Ale jak to ma miejsce teraz. Tutaj wcięte metr, pół metra poniżej powierzchni terenu, to nowe wyprostowane jest wcięte na trzy metry. Więc wyobraźcie sobie, jaka jest różnica w drenowaniu gleb, w pozbywaniu się zasobów wodnych tak naprawdę. Coraz wyżej w biegu dawnej rzeki woda już stagnuje tylko w głęboczkach. Ale to i tak niezły wynik, lepszy niż się spodziewałem i lepszy niż zakładałem przed chwilą, jeszcze patrząc na to, jak drastycznie mało wody płynie w Łukawicy. Na brzegach miejscami zachowały się dęby, bardzo ładne, od których to nazwę ma Dębowiec, czy też miał, bo tutaj to jest już dawny Dębowiec. Oczywiście im wyżej jestem w tym dawnym korycie, tym mniej wody, tym mniej wyraźne staje się samo koryto. Zmniejsza się powierzchnia zlewni tego dawnego dębowca, więc woda pojawia się tutaj rzadziej i w mniejszej ilości, więc nie ma co odświeżać tego koryta w sposób naturalny. Ale jakby tu wpuścić wodę z powrotem, to by jeszcze spokojnie płynęła. W zasadzie to, o czym mówię, jest przykładem skrajnego konserwatyzmu. Jakiś postępowy działacz, nie wiem, właściciel ziemi pod koniec dziewiętnastego wieku zdecydował się uregulować rzekę w znanym sobie celu, osuszając przez to kawał doliny. A tutaj na początku wieku dwudziestego pierwszego jakiś taki konserwatysta, Piotr Bednarek, chciałby, żeby w tej rzece jeszcze płynęła woda teraz i w przyszłości, i w ogóle chciałby odnowić taki zabytek, jakim jest to dawne koryto, a pozbyć się tego <clears throat> postępowego, modernistycznego wymysłu, jakim było koryto proste, uregulowane. Chichot historii, co nie? Tak wygląda to nowe, czyli ponad stuletnie Wyprostowane, przekopane po prostu w zupełnie nowym miejscu koryto Dębowca. Jak widzicie, zdążyło się już do pewnego stopnia zrenaturyzować. Ono było wykopane na wprost, a patrzcie, jakie ma meandry. I wody płynie znacznie więcej niż w Łukawicy. No tyle, że patrzcie, jak głęboko jest wcięte. Trzy metry tutaj są spokojnie poniżej poziomu terenu, więc całe te trzy metry to jest utracona retencja wody w związku z tą regulacją sprzed ponad stu lat. I to, że to koryto nabiera meandrów, że one zaczynają powstawać w związku z naturalnymi procesami, to jest oczywiście duży plus. I perspektywa, że w przeciągu najbliższych paru tysięcy lat ono powróci do takiej formy meandrującej i na wyższym poziomie w związku z akumulacją materiału powróci do tego, co w tamtym korycie, tylko w nowym miejscu. Tyle, że przez te parę tysięcy lat upłynie jeszcze sporo wody, ubędzie jeszcze sporo wody, sporo związanego z nią życia. Tak to się przedstawia. No więc w mojej opinii całkowicie możliwe jest przekierowanie wody stąd poprzez budowę tutaj kilku takich zasypów tak naprawdę, takich porządnych tam do poziomu gruntu, czyli no, do tej płaszczyzny. Hmm. Oczywiście w wyższym biegu przede wszystkim, żeby wpuścić wodę z tego koryta Dębowca uregulowanego do dawnego naturalnego koryta. No ale i w niższym biegu, żeby ta woda tak szybko nie odpływała tędy, tylko była w tej glebie i odpływała dawnym korytem. Jest to jak najbardziej wykonalne. Nie było w Polsce takiego projektu. Na świecie jak najbardziej. No pytanie, czy zależy nam na tyle na zasobach wodnych, na tym, żeby retencja glebowa i retencja korytowa faktycznie istniały i żeby życie w takich rzekach miało szansę przetrwać, czy nie?